Cześć, witam się z Wami w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj podsumujemy sobie luty, oczywiście spóźniony, bo jak żeby inaczej, ale lepiej późno niż wcale. I tak, standardowo najpierw pokażę Wam książki, które mam fizycznie, a jest ich całkiem sporo, więc z tego powodu też bardzo się cieszę. Później będę Wam wstawiała tutaj okładki książek, które przesłuchałam w formie audiobookowej. I co? Nie przedłużam i zapraszam do oglądania. I standardowo one nie są w żadnej kolejności chronologicznej, bo <laughs> ciężko było je ułożyć. No ale tak, pierwszą książką mam Nie będę twoim bohaterem od Beaty Sagan, czyli jest to obyczajówka z wątkiem romantycznym. Mamy dwójkę bohaterów, Arka i Malwinę. Oni żyją, można by powiedzieć, w dwóch zupełnie różnych światach. Arek raczej stroni od ludzi, jest outsiderem. No i pewnego wieczoru, kiedy Malwina wraz z przyjaciółką wracają z imprezy, ratuje je przed dwoma takimi bandziorami, można powiedzieć, którzy nie mieli wobec dziewczyn pozytywnych zamiarów. I tak Arek staje się bohaterem dla Malwiny. Mimo że tego nie chce, chce unikać ludzi, chce tylko zdać maturę i zacząć pracę, tak dziewczyna sprawia, że chłopak zaczyna patrzeć na niektóre sprawy trochę inaczej, zaczyna się otwierać. No i co z tego wyniknie, to musicie się przekonać sami, czytając tą książkę, która jest naprawdę przepiękna, wzruszająca, wciągająca. Dodatkowo ona jest o tyle ciekawa, ja Wam to pokażę później na przybliżeniach, albo możecie zobaczyć na moim Instagramie, jeżeli jeszcze tego nie widzieliście. Rozdziały Malwiny zaczynają się z takimi kwiatkami, a rozdziały Arka, tutaj mamy superbohatera. Więc to jest taki bardzo ciekawy aspekt, może drobnostka, ale sprawia, że ta książka jeszcze tym bardziej urzeka. Jest przepiękna, fenomenalna, po prostu koniecznie ją przeczytajcie. Następnie mam Ostatniego Namsarę od Kristen Au. Nazwiska nie mam zamiaru czytać, bo je przekręcę, znając moje szczęście. Tutaj mamy historię Aszy, która żyje w świecie, gdzie jest pełno smoków. I za sprawą pewnych przypowieści, które są zakazane w jej królestwie, te smoki, jak ktoś opowiada tę historię, one zyskują pewną moc, dodatkowe umiejętności, albo rozszerzają te, które one już mają. No i dziewczyna jest łowcą takich smoków, zabija każdego, ponieważ chce odpokutować swoje winy z przeszłości, ale to z czasem dowiadujemy się, jakie to były winy. Jednak no, przychodzi pewien moment, kiedy ona ma wyjść za mąż za osobę, której nie cierpi, gdzie nie chce tego małżeństwa, ale jest do tego trochę jakby zmuszona. I dziewczyna dostaje pewne informacje, pewne dary, które musi wykorzystać i podjąć decyzję, czy to, co mówi jej rodzina, to, co mówi jej lud, jest prawdziwe, czy jednak to, co mówi jej obca osoba, której w ogóle nie powinna ufać i przez którą umarła jej matka. Książka naprawdę pełna akcji, czyta się ją naprawdę bardzo przyjemnie, co mnie mocno zaskoczyło, bo ona ma dość małą czcionkę i mnie przerażało czytanie tego. Ale z drugiej strony, jak już zaczęłam czytać, nie mogłam się od tego oderwać. Też mam piękne wstawki z opowieściami, które mają ogólnie ciemniejszą fakturę, dodatkowo są fragmenty, znaczy takie obrazki smoków. To też dodaje fajnego klimatu powieści. Naprawdę bardzo dobra lektura, cieszę się, że mam kontynuację w rodzinnym domu. Niestety, ale w rodzinnym domu, ale będę jakoś pod koniec marca, więc pewnie ją zabiorę i będę czytać.
Bo zakończenie sprawia, że naprawdę mam ochotę dowiedzieć się, co tam się wydarzy. Tym bardziej, że z tego co pamiętam, to chyba tamta część jest krótsza od tej, także tym bardziej trzeba po to sięgnąć. I tym razem kontynuacja, czyli Addicted od Christine i Becca Ritchie i to jest podwójna pokusa. Oczywiście nie mogłam do końca powiedzieć tytułu, <laughs> nieważne. Całkiem niedawno czytałam pierwszy tom, o którym też Wam pokrótce opowiadałam. Tutaj mamy kontynuację właśnie zmagań Lily i Lorena z ich uzależnieniami. Dodatkowo tutaj pojawia się pewien aspekt szantażu. Główni bohaterowie trochę nie wiedzą, co robić, bo nie dość, że muszą walczyć o swoją codzienność, muszą walczyć ze swoimi demonami, też dodatkowo mają problemy z szantażem. Powiem tak, trochę mam mieszane uczucia do tej powieści. Z jednej strony, no ciekawie wątek ten uzależnień został przedstawiony, dalej kontynuowany. Wątek z psychologiem, psychiatrą trochę zraził mocno, nie ukrywajmy. Jednak z drugiej strony dla mnie to było trochę za dużo rozciągania. No ta książka ma trochę tych stron, bo tu jest 550 około, tak, 550 na 560. I to zostało dość dużo rzeczy rozciągniętych. Nie podobał mi się właśnie ten wątek szantażu, gdzie on był na początku tak mocno wypunktowany, później w trakcie powieści pojawiał się od czasu do czasu i dopiero na ostatnich, nie wiem, 15-20 stronach zaczęło to się kulminować i wszystko rozwiązywać, tak powiedzmy za pstryknięcie palca, więc trochę to średnio. Do tego stopnia nie jestem tym zachwycona, że nie wiem, czy sięgnę po trzeci tom, bo tam jest jeszcze co? Podwójne pragnienie. No ale zobaczymy, może kiedyś jak mi wpadnie w łapki, to spróbuję, chyba że będzie dłuższe od tego, to wtedy sobie podaruję. Ale ogólnie, no, jeżeli lubicie książki z wątkiem właśnie uzależnień i wychodzenia z tego, radzenia sobie z tym, to jest naprawdę ciekawa seria i może Wam się spodobać. I książka, o której było bardzo głośno swego czasu, czyli Ostatnia prawdziwa singielka od Lauren Cho, chyba tak to się mówi. Mamy tutaj kobietę, zaraz, Andrea, o, zapomniałam imienia. Andrea, która jest po 30, która jest singielką, kobietą, która odnosi sukcesy, ponieważ pracuje w bardzo dobrej i prosperującej kancelarii, ma możliwość zostania partnerem w tej kancelarii, ale rodzina nie akceptuje tego ze względu na to, że ona nie ma męża. No i żeby zaspokoić te potrzeby swoje rodzinne, postanawia spróbować i wrócić do randkowania. Tylko co z tego wyniknie, no to musicie sami się przekonać. Jest to naprawdę książka, jak na początku mnie to przeraziło, że było w niej strasznie dużo opisów. Tak jak w Harry Potterze potrafił być, powiedzmy, stół, tak w pierwszej części, jak był ten Hogwart pokazany, ta jadalnia i wszystkie te potrawy były rozpisane na 5 stron. Tak tutaj też to jest tak rozpisywane, przynajmniej na początku. I to mnie mocno przeraziło, bo już myślałam, że to będzie taka, jak to powiedzieć, rozpisana powieść, przegadana po prostu. Ale później jak to się już rozwija, to jest naprawdę genialnie. Mamy dużo śmiesznych wstawek. Ta książka też jest o tyle ciekawa, że można ją interpretować na dwa różne sposoby. Można w wersji dosłownej i można w wersji przenośnej. Mam tutaj historię właśnie chińsko-malezyjską, więc to też jest ciekawy aspekt dodatkowy. I później jak już się wciągniecie tę opowieść, trudno się od niej oderwać. Mimo że stricte zakończenie jest słodko pierdzące, no to Jednak Polska się cieszy. Także ja jestem z tej powieści bardzo zadowolona, cieszę się, że ją przeczytałam, nie dziwią mnie wcale zachwyty nad nią, także ja też Wam ją serdecznie polecam, tym bardziej, że ona jest przepięknie wydana, więc czemu nie chcecie mieć na półce? Te pastelowe kolory, takie wiosenne, klimatyczne, naprawdę coś genialnego. No i teraz trochę zmiana klimatu, ponieważ tutaj mamy Potwory pod moją skórą od Madi Pawłowskiej. Jest to debiut autorki i powiem tak, bardzo ciekawa książka, bardzo mroczna, wciągająca, przywołująca dreszcze. Ja niejednokrotnie miałam ciarki podczas czytania, zwłaszcza w pociągu, to dziwne było wrażenie, także <laughs> ogólnie bardzo ciekawie. Ale z drugiej strony, mimo że to napięcie było i nawet jak bohaterka powiedzmy szła do pracy, wracała z tej pracy i cały czas się czuło napięcie, że może coś się zaraz wydarzy, to z drugiej strony tej akcji takiej stricte nie było aż tak dużo. Ciężko było polubić bohaterów, bo tutaj główna bohaterka no po prostu zachowywała się jak typowa alkoholiczka i ogólnie, nie wiem, nie potrafię dokładnie określić, co mi się w tej książce nie podobało, bo klimat był przegenialny. Akcja też była ciekawie poprowadzona, ale z drugiej strony ci bohaterowie byli tacy dziwni, tak trudno było ich polubić, bo Lana po śmierci swojej siostry przeprowadza się do mieszkania babci, która odziedziczyła, no i tam popada totalnie w alkoholizm, bo musi zatopić smutki, oczywiście, swojego bólu. No i ojciec odcina jej od pieniędzy, każe jej wynająć te mieszkanie i znaleźć sobie współlokatora, bo on nie będzie jej finansował. No i ona znajduje sobie chłopaka, Roberta, który ogólnie jest tak jakby modelem. Dziewczyna w trochę ten świat wchodzi, ponieważ no wie, co robi Robert, poznaje jego znajomych. I za sprawą jednej kampanii reklamowej te dziwne rzeczy zaczynają się dziać. Coraz więcej jest osób podejrzanych, coraz więcej zagadek, więcej pytań niż odpowiedzi. No i fajny jest ten klimat. Ale z drugiej strony, jak ja czytałam opis, no to ja myślałam, że to się będzie działo na pierwszych 100 stronach, 100, może 150. Książka ma, zaraz wam powiem ile dokładnie, 300, równo 300 stron. I to, co jest opisane w opisie, znajduje się na 200 stronie, jak nie później. Więc to trochę było mylące, ale z drugiej strony zakończenie było na tyle interesujące, że czekam na kontynuację i chcę się przekonać, co tam dalej się wydarzy u Lany i Roberta. I ostatnia książka, którą mam fizycznie, którą mogę Wam pokazać, jest to znowu przewracanie gatunkami, ponieważ tym razem jest to komedia kryminalna i jest to Tajemnica Carycy od Małgorzaty Starosty, czyli kontynuacja Wina Wina. Tak, Wina Wina. <laughs> Dobra, ten tytuł jest bardzo mylący. <laughs> Ogólnie mam tutaj dalsze przygody Agaty Śródki i Michaela Blanc. Przepraszam, ja nie umiem po francusku. Wiem, że to jest Francuzik. Tym razem restauratorka została zaproszona, żeby została jurorką w talent show, w którym uczestnicy mają otworzyć jadalną wersję jaja Ferbe? Czy jak to się nazywa? Fabre?
Faberge? Faberge? Chyba tak. Przepraszam, no ja naprawdę nie umiem <laughs> tego wymówić i co mi sprawiało duży problem podczas czytania. W tym samym czasie oczywiście do kobiety też dzwoni dawna przyjaciółka, która otwiera hotel w pewnym pałacu, no i zaprasza też swoją przyjaciółkę, żeby pomogła jej podczas otwarcia. No a Agata Śródka, że jest przedsiębiorczą kobietą, to postanawia połączyć dwie pieczenie na jednym ogniu i zaprasza właśnie telewizję do pałacu, gdzie ona pomoże przyjaciółce, a przy okazji odbędzie się ten cały talent show, gdzie ona ma to wszystko jury robić, za jury. <laughs> No, oczywiście sprawy muszą się skomplikować, kiedy na terenie pałacu, rezydencji zostają odnalezione zwłoki. No i nie wiadomo, kto to jest, z jakiej okazji, jak się tam znalazł, co to w ogóle wszystko ma do sprawy. No i rozpoczynamy akcję kryminalną. Oczywiście uśmiejcie się przy tej książce. Małgorzata Starosta wymyśla naprawdę przefantastyczne fabuły, które są wartkie, które są pełne śmiechu, które mają trupa w tle, no bo wiadomo, że komedia bez trupa to nie komedia. Naprawdę świetnie się przy niej bawiłam. Dodatkowo tutaj też jest o tyle ciekawie, że mamy perspektywę i głównych bohaterów właśnie między Agaty, Michaela, Katarzyny, ale dodatkowo mamy także perspektywę mordercy, także znamy wszystkie jego plany. No i co z tego wyniknie, oczywiście przekonacie się czytając tę książkę. Jest naprawdę genialna. Jeżeli lubicie książki Alka Rogozińskiego, Marty Kisiel, czy właśnie komedie kryminalne pani Katarzyny Berinki-Miszczuk, na przykład Ja cię kocham, a ty miał, genialna powieść, swoją drogą, <laughs> to Małgorzata Starosta też w tym gronie może się znaleźć, a jeżeli uwielbiacie Różę Król, to Agata Śródka może robić za konkurencję dla postaci Alka Rogozińskiego. Naprawdę, ja chcę więcej Agaty Śródki. I dobra, przechodzimy do książek audiobookowych, postaram się też trochę przyspieszyć, żeby nie było aż tak długo. Po pierwsze od Hanny Greń, Chodzi lisek koło drogi. To jest kryminał, gdzie po prostu bardzo fajnie został wykorzystany motyw gry pewnej, ale nie chcę za dużo zdradzać. Mam tutaj serię morderstw, oczywiście teoretycznie postacie nie są ze sobą połączone, jednak policja odkrywa pewien związek, no i dzieją się różne ciekawe rzeczy. No, tak jak tytuł mówi sam za siebie, to jest w ogóle druga część trylogii. Ja też słucham teraz trzeciej, w ogóle pierwsza jakaś mnie ominęła, nie wiem, ale spokojnie można to czytać bez znajomości poprzednich tomów, ja się odnalazłam w tym normalnie. Dalej jest Dziewczyna, której nie zauważał, pierwsza część od Alejandrino Nailani? Chyba tak to się wymawia? Nie mam zielonego pojęcia. Nie licząc tego, książka mi się niezmiernie podobała. Bardzo charyzmatyczna główna bohaterka, która sobie nie daje w kaszę dmuchać, która wie, czego od życia chce, nie daje sobą manipulować. Główny bohater, który jest standardowym busem, ale oczywiście, gdy poznaje główną bohaterkę, zaczyna się trochę zmieniać, trochę mu ego opada, ale ogólnie bardzo ciekawa powieść. Jestem niezmiernie ciekawa, jak druga część wypadnie i żałuję tego, że nie mam tego na Empik Go. Może się niedługo pojawi, albo może już się pojawiło, a ja gdzieś to ominęłam. Mam nadzieję, że tak.
Ale ogólnie słuchało się to fenomenalnie, wartka akcja, bardzo ciekawie przemyślana fabuła i bohaterowie, których trudno nie polubić, także naprawdę coś naprawdę dobrego i mimo, że to jest z Wattpada, gdzie ja się bałam i unikam zawsze teraz takich książek, to jestem pozytywnie zaskoczona i chcę więcej. Od Edyty Prusinowskiej, o ile dobrze czytam, Opowiem o tobie gwiazdom. Przepiękna powieść. Spotkałam się z opiniami, że ona jest na siłę smutna, jednak mi takie tematy ogólnie niezmiernie trafiają do serca, może tak to ujmę, ponieważ tutaj mamy osobę, która straciła bliską osobę, która też jest chora na raka, więc to są trudne tematy do pisania i nie ma co też mówić, że na siłę jest, no bo wiadomo, choroba nigdy nie jest pozytywnym tematem, no ale ta książka, zwłaszcza końcówka, aż mi <laughs> po prostu gula w gardle siedzi. Ale naprawdę przepiękna opowieść, przepiękna okładka i ja chcę więcej książek od tej autorki. A to jest chyba debiut i to jest w ogóle jakaś influencerka, jak dobrze kojarzę. Mam nadzieję, że nic nie pomyliłam, jak coś to przepraszam. Ale coś tak mi się obiło o uszy, zwłaszcza jak oglądałam tą książkę w Empiku. Okej, dalej mam Sąsiada od Lisy Gardner. To jest trzeci tom serii o Didi Warren. Nieważne, mi się to podobało. Tu mamy historię małżeństwa, gdzie zanika żona. I ogólnie no mąż oczywiście jest pierwszą osobą podejrzaną, dziecko chce do mamy, więc oczywiście policja robi wszystko, żeby to jak najszybciej ogarnąć. Dodatkowo w sąsiedztwie mieszka były pedofil i on jest też oskarżany o to. No i takie dziwne zażyłości. Bardzo przedstawiony ciekawie został wątek psychologiczny głównego właśnie męskiego bohatera, tego męża, więc to jest jak najbardziej na props i ja chcę więcej książek Lisy Gardner i muszę to zdecydowanie nadrobić. Okej, dalej jest 20 od Tomasza Żaka. Pewnie kojarzycie też książkę 30 od tego autora, gdzie autor dość mocno wjechał z debiutem, zrobił dużo furorę. Mi niestety ta 20 tak średnio przypada do gustu, może dlatego, że ja no, w momencie, kiedy wychodziła pierwsza część, ją słuchałam i tak trochę zapomniało mi się bohaterowie i trochę nie ogarniałam i z jednej strony fajne rzeczy się działy, ale z drugiej nie potrafiłam przypasować wydarzenia do osoby i to mnie mocno jakoś tak myliło i zbijało z tropu, także średniaczek. Okej, następnie jest Pieśń Syreny od Aleksandry Christo, chyba tak się to mówi. Tak nadrabiam książki o syrenkach. Ogólnie podczas słuchania naprawdę zaangażowałam się w tą powieść, była całkiem ciekawa, jednak nie wywołała we mnie efektu wow. Niestety. Ogólnie spoko historia, ale no mówię, nie zawojowała moim sercem, nie rozumiem trochę zachwytów nad nią, bo była po prostu poprawna. Nie wiem, może ja już mam spaczony jakiś umysł czy coś w tym stylu, ale no średnio się polubiłam z tą powieścią. Okej, i już przedostatnia powieść. Pies, który nas odnalazł od Jagny Kaczanowskiej.
Tak? Przepiękna opowieść, do bólu smutna, do bólu taka urocza. Jeżeli lubicie książki Williama Bramsa Camerona, czyli tam Był sobie pies, był sobie pies 2, o psie, który wrócił do domu itp. itd., to na podobnych klimatach jest ta książka. Tutaj jest o tyle ciekawie, że mamy rodzinę, gdzie jedno z dzieci ma autyzm, no i ciężka sytuacja w rodzinie, bo córka czuje się przez rodziców niedoceniana, pomijana, bo oczywiście to chore dziecko jest na pierwszym planie. Ojciec, no, nie jest zadowolony, że jego dziecko jest chore. Matka wszystko ma na swoich barkach. Dodatkowo no, nagle pojawia im się pies, który no, ma ją dać do schroniska. Okazuje się, że on ma na tyle chorą łapę, że trzeba ją byłoby amputować. No i za sprawą gadania ludzi w przychodni weterynaryjnej kobieta postanawia tego psa zaadoptować. No i zaczynają się dziać bardzo ciekawe rzeczy. Rodzina wywraca się o 180 stopni. No i zaczynamy pełną akcję, przygodę. I to jest przepiękna powieść, po prostu dla mnie książki ze zwierzętami, no zawsze się podobają, nie ukrywajmy tego, bo wiadomo, że no, człowiek jest uwrażliwiony na zwierzęta, także to jest przepiękna opowieść, przy której możecie się wzruszać nieraz. Ja już czuję, że mi łzy lecą, a nie chciałabym tego, bo jeszcze chciałabym nagrać więcej filmików dla Was dzisiaj. A jak się rozmarzę, to nie będzie fajnie. <laughs> No ale przepiękna opowieść. Naprawdę książka warta uwagi. Okej, i przedostatnia książka, czyli Czarne skrzydła czasu od Diany Stiflert? Nie potrafię czytać tego nazwiska. Mimo że czytam 13. powieść tej autorki, to dalej nie potrafię przeczytać nazwiska. Żenujące. No ale nieważne. Dłużyła mi się ta książka. To zdecydowanie, jak 13. powieść była naprawdę ciekawa, bo jednak coś tam się więcej działo, tak tutaj mamy historię pracoholika, który non-stop spędza czas w pracy i który, aby się chce rozwijać, mimo że pieniądze nie są dla niego ważne, to jednak chce zbudować imperium. I trochę dla mnie jest dziwny ten wątek właśnie kruka i tych skrzydeł i nie potrafię tego za bardzo ubrać w słowa, ale ja nie wiem. Ja już chyba wolę jakoś inne powieści niż to. Wiem, że jest na audiobooku jeszcze ta książka Była sobie rzeka. Spróbuję, dam szansę, ale jest to 3 razy sztuka. Jeżeli ta trzecia już mi się nie spodoba, ja sobie daruję książki tej autorki, bo ja się z nimi dość długo męczę, chociaż nie powiem. 13. powieść w miarę mi się podobała, chociaż dla mnie była za bardzo podobna do Siedmiu mężów Evelyn Hugo, więc jak zwał, tak zwał. I ostatnia powieść, czyli Królowa Głodu od Wojciecha Chmielarza. I na tym zakończyłam ten miesiąc. Naprawdę bardzo ciekawa książka, mega wciągająca, bardzo dużo akcji i wątek trochę fantastyczny, co u tego autora raczej nie spotykałam, przynajmniej z tych książek, które słuchałam, a słucham chyba większość. Także bardzo pozytywne zaskoczenie, zdecydowanie chcę więcej, autor zrobił fenomenalną robotę i ja czekam na kolejne książki autora, ponieważ no, Wojciech Chmielarz to jeden z takich autorów, którzy zazwyczaj mnie nie zawodzą. Chyba tylko w jednej książce się zawiodłam, chociaż no, Remigiusz może też nie zawiodzi, więc Janek Rogoziński tak samo też.
Może za dużo powiedziane słowa. Ale ogólnie tak. Tak się właśnie przedstawia moje podsumowanie lutego. Dajcie znać, czy którąś z tych książek czytaliście, czy macie może w planach. No i co? Mamy już praktycznie połowę marca. Mi czytelniczo idzie to średnio, ale dobre książki czytam, więc tyle dobrego. I co? Ja się z wami żegnam, nie będę zbytnio przedłużać, bo i tak pewnie ten filmik wyjdzie długi. I do zobaczenia w kolejnym. Na razie.